Siemanko. Dzień trzeci. My dotarliśmy na wyspę Phuket. I poranna kawka. Wypijemy i ruszamy na miasto. Zjemy jakieś śniadanko wcześniej. I co? I do zobaczenia w mieście.
Ty, a co dzisiaj szef kuchni podaje?
Szef kuchni podaje dzisiaj?
Może jakiś bedulon by zjadł?
Nie. Chleb, ten. Już, już zjemy.
Już zjemy, tak?
Tak, no. Jadłeś już?
Nie, a co to już?
Chleb, masło i już.
Krokodyla.
<laughs> Krokodyla, nie? No. Dobra, to wszystko. Elo. A, to nasz hotel. Pokażę wam tylko basen, bo w pokojach już mamy syf. Jak już mówiłem wcześniej, zaczynamy dzień od śniadania, a to jest to, co będziemy jedli. Ja mam wieprzowinkę, Mirek też, tylko Mirek wziął bez ryby, tak, boczuś.
Boczuś, boczuś prażony.
Agnieszka tam kombinuje, ona się niczego nie boi, nie?
Ratatouille.
I tutaj kurczaczek, i tutaj moja koleżanka wzięła jajko z czymś tam. I sos. Dobra.
Próbujcie, bo to bardzo dobre.
Życzymy smacznego. Turyści wylądowali. Pierwsze spotkanie ze słoną i ciepłą wodą. Oto oni.
Ja się rozbieram.
Tam latają sobie.
Ja się rozbieram.
<laughs> Woda jest bardzo ciepła.
Wow.
Dobra, my idziemy zaraz po stroje kąpielowe i po jakieś ręczniki plażowe i wracamy.
Jeszcze drożej, dlatego że
No, siema, siema, wczoraj żeśmy się troszkę nachlali, może nie nachlali, ale troszeczkę podlili.
dlatego, że Rosję muszą omijać statki, nie? Nie wpływają przez Rosję.
No a dzisiaj jedziemy mm, pokąpać się ze słoniami. Ogólnie trzeba było odespać, bo żeśmy wczoraj o drugiej chyba zasnęli, druga, nie? No, co niektórzy się jeszcze z rana chujowo czuli, ale już jest dobrze. Mordy uśmiechnięte, więc mam nadzieję, że będzie, że Tomek nas zabierze w dobre miejsce.
No i połączymy dzień drugi razem z dniem trzecim, ta, bo wczoraj no niestety było poza kontrolą nagrywanie już. No, ja już więcej nie piję. Mówię to osobiście przed kamerą, żeby Mirek zrozumiał.
Nie, nie kłam.
Dodam na YouTube'a. <laughs> Dobra, jedziemy na słonie, mamy pogodę deszczową, w sumie jest Pora deszczowa, także nie ma co się spodziewać, że będzie piękne słoneczko. Dobra, na razie, do zobaczenia na słoniach. Dotarliśmy na miejsce, musieliśmy podpisać karty ubezpieczeniowe, właśnie tutaj są. No, tutaj idą sobie zapalić. I co, czekamy, aż zaczną nas opro- oprowadzać.
Pokaż jeszcze tą tablicę ze słoniami, jak wygląda różnica między afrykańskimi.
Tak, no, afrykańskie słonie są dużo większe. Eee, tajlandzkie ważą trzy, trzy tony, pięć ton, a afrykańskie ważą od pięciu do siedmiu ton. No, mniej więcej tak to wygląda. Wcześniej wam mówiłem na innych moich takich wypadach na słonie, chyba lepiej to opisałem. Dzisiaj kac, także nie będę się spinał.
Ty, a...
Każdy dostaje po wiadrze bananów i ogórków. Chyba ogórki, banany, taki miks. I idziemy. Wygląda to tak. I mamy pierwszego małego słonika. Idziemy do tego dużego, bo tak się cieszy, że jedzenie idzie. <laughs>
Ze słoniem, czekaj. Ja się boję. Aha. No, czekaj.
Dobre.
O. <laughs> Boję się. Troszkę.
Nie bój się, one normalne, nie, nic nie.
Ej, dałeś mu pod trąbę.
<laughs>
Zobacz, on ma... Zobacz. On się do trąby.
Da sobie radę.
On może.
O.
O, ty chce... Czekaj, ja takie małe. Nie, ja się boję małe. No? <laughs> Zrobię ci zdjęcie, to tak?
<laughs> Jednego nakarmiliśmy troszeczkę i idziemy zaraz do następnych.
Idziemy dalej do
Nie będziemy karmić tylko jednego. Mirek, wiadro bierz swoje bananami.
โอ้ย
ครับวางคู่ไว้ตรงนู้นเลยครับวาง
อ่า แล้วก็ เซลฟี่
เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามา
Selfie.
Tu możemy.
O, idziemy młodego nakarmić. Młode są najlepsze. No nie? Pazerne. Najpierw zbierają, dopiero jedzą, tak? No.
You want banana and
To też.
Małsu.
Do gęby nie.
Do buzi nie. Tu masz, tu.
Agnieszka się boi, chociaż boi się dawać mu jeść. Ona nawet nie wie, że zaraz będzie z nim brała prysznic, nie? <laughs>
Ja. Ale ja mam zgniły ogórek. No, proszę.
Mhm. I idziemy do następnych słoni. Co są? Aha. W złym kierunku idziemy, teraz musimy zejść na dół.
Siema, siema. Jesteśmy w sanktuarium słoni.
Tu jest miejsce, gdzie będziemy się kąpać ze słońmi. Aha. Tamten już wchodzi do wody. Zmieniłem trochę ustawienia kamery, rozjaśniłem, będzie lepiej widać. Wcześniej było trochę za ciemno. Wszyscy podążają za mną. Tutaj mały wodospadzik sztuczny. Mirek, <laughs> Mirek jest Tarzanem, nie? To wszyscy się przebraliśmy w tajskie ciuchy takie do karmienia słoni. Teraz idziemy myć słonie błotem. Ten jest najbardziej czarny, będzie widać. <laughs> Na nim najwięcej. <laughs>
Ready, steady,
Bardzo to przyjemne. Wow.
No problem.
Ej, uważaj, no.
Aj, aj, aj. Aj, aj, aj.
Nie chcę. Nie chcę. Uważaj, bo nogi. O! Zobacz, jak serduszko. No. A, ale to już do tego idę teraz.
Later shower, Lee, no problem.
No. Nie,
Uh-huh.
a.
Wow! <laughs>
<laughs> Się wystraszyłam.
Ktoś mu tu jakieś napisy zrobił.
Peter.
Peter, Peter,
Nie? Nie, nie mam.
Hej! <laughs> Się położył, teraz będziemy mogli go bardziej po prostu wysmarować błotem.
Dawaj, raz, dwa.
呃，这只象是在我们营里最聪明的一只象，呃，马马戏团出来的。
他想睡觉了。
Teraz będziemy je myli, szczotkowali. Agnieszka, widzę, przełamała lody, już się nie boi słoni. Leją Agnieszkę po plecach.
Somebody did something dirty before.
Kamera jest trochę mokra, no ale sami widzicie, co się dzieje.
Give me water. Careful back leg, everyone. Play with them in uh, in front of them, okay? Another side for you. Another side, you have move another side.
Agnieszka złamała szczotkę. <laughs> Tak zaangażowana w mycie. Mówi, że mogłaby robić tą robotę codziennie. Teraz będziemy jedli, zaczynamy od owoców, potem będziemy malować jakimiś farbkami. A co będziemy malować, jak malować, to dopiero... Aha, słonie będziemy malować.
Jaja będziemy malować.
Aha, takie rzeczy, dobra. O, takie słonie będziemy malować, dokładnie. Lee już zaczyna malować słonia.
Później pokażę wam, jak skończy. Zobaczmy, jakim idzie. Mirek to ma takiego hmm, chyba
Niedokończony, kurwa.
Rastaman, słoń. Agnieszka widzę pełna wena twórcza. Li też już prawie kończy. A tutaj jest mój. Oczywiście mój jest najładniejszy. <laughs> Nie, Agnieszki chyba jest najładniejszy.
Dopiero będzie, tak?
Mirek kradnie ogółem farbę, nakłada po cztery warstwy, nie? No.
Grubo, grubo płaciłem, to mi się na farba należy, tak?
<laughs> Tak. No. Wszyscy zajęci malowaniem. Może wygramy jakiś konkurs, nie wiem, zobaczymy. I to byłoby na tyle z przygodą ze słoniami. Teraz wracamy na hotel. Elo.